Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku stworzenia pluginów na serwery Bukkit. Dzisiaj zajmiemy się plikami config.yml, o których jeszcze wcześniej nic nie wspominałem. Temat nie jest skomplikowany, jest to także bardzo proste, ale może zacznijmy od tego, do czego tak naprawdę te pliki służą. Tutaj możemy zapisywać jakieś ustawienia naszego pluginu, które mogą być zmieniane przez korzystających. Czyli my możemy jakieś domyślne ustawienia tutaj zastosować, zapisać. Następnie osoba, która będzie chciała korzystać z waszego pluginu, będzie mogła sobie te ustawienia zmienić i one będą oczywiście wpływały na działanie samego waszego pluginu. Na przykład możemy tutaj wysyłane wiadomości zapisać w języku angielskim, a gdyby ktoś chciał, mógłby te wiadomości bez problemu przetłumaczyć na polski i one byłyby wysyłane potem już dla gracza w języku polskim. A więc przechodzimy do rzeczy. Na razie samym plikiem YML nie będziemy się przejmować, stworzymy sobie odpowiednie metody. Możemy to zrobić w klasie main, nie musimy, możemy stworzyć sobie jakąś osobną paczkę. Natomiast akurat to osobiście zazwyczaj tworzę w klasie main, ponieważ po prostu tutaj pasuje. Jest to bezpośrednio powiązane z po prostu klasą główną naszego pluginu. Chodzi o to, że stworzę sobie tutaj metodę create config file. Czy tam nawet files, bo możecie tych plików tak naprawdę tworzyć więcej, ale, że tak powiem, alternatywne pliki YML, no to jest już grubszy temat i będzie to temat na osobny odcinek, ponieważ ich tworzenie nie jest takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. I to oczywiście będzie void, ponieważ nie będzie nim nic nam zwracało. Void to jest typ pusty, który nie musi zwracać żadnych wartości. No i on nie musi być publiczny, ponieważ my będziemy z niego korzystać tylko i wyłącznie w tej klasie main i będziemy go wywoływać tutaj on enable, więc tak na dobrą sprawę możemy to także od razu tutaj wklepać, żeby to się przy uruchomieniu nam wywoływało i tworzyło ten domyślny plik konfiguracyjny. Teraz pierwsze co, to musimy sprawdzić, czy taki plik już czasem nie istnieje, no bo jeśli istnieje, no to my nie będziemy go tworzyć na nowo, bo to by nadpisało zmiany, jakie zostały wprowadzone przez kogoś, kto tam te ustawienia pozmieniał. No a nie taki jest zamysł, nie? Bo nie o to właściwie chodzi. My chcemy, aby te ustawienia właśnie dało się zmieniać. Czyli sprawdzamy this.getDataFolder.exists. I jeżeli on istnieje, no to oczywiście musimy w ifie zawrzeć. Jeżeli nie istnieje, czyli dajemy tutaj w ten sposób nawiasy, no to wtedy chcemy stworzyć ten data folder przede wszystkim, czyli this.
this.get datafolder.mkdir, czyli jakby stwórz ścieżkę tego folderu. No a następnie chcemy wczytać jakby domyślne ustawienia naszego pliku konfiguracyjnego, czyli get config. Tutaj ważne jest, aby te litery były małe i duże, tak jak powinny być. Get config kropka options kropka copy default i robimy true, ale to true w tym nawiasie. Czyli jakby kopiujemy do tego pliku domyślne wartości, a następnie robimy save config. Czyli zapisze nam to po prostu te domyślne ustawienia do pliku konfiguracyjnego. Teraz musimy gdzieś te domyślne właściwości poustawiać, więc stworzymy sobie nową metodę, żeby to ładnie wyglądało, czyli default config params, czyli, że tak powiem, domyślne parametry konfiguracyjne. I jak to właściwie zrobić? Get config nawias kropka add i mamy coś takiego jak default i defaults, my dodajemy add default. Teraz dodajemy ścieżkę, czyli tak na dobrą sprawę nazwę naszego parametru. Czyli my byśmy chcieli na przykład wczytywać w naszej komendzie powiedzmy witaj wiadomość z pliku konfiguracyjnego. Tak abyśmy mogli tą wiadomość właśnie w tym pliku ustalać i zmieniać. Więc jak to zrobić? Na przykład dajemy witaj. Po prostu i ustawiamy wartość. Czyli chcemy tutaj wklepać tą domyślną wiadomość. Witaj na serwerze na przykład. W ten sposób. Zapisujemy to. No i możemy oczywiście tych parametrów domyślnych dodawać znacznie, znacznie więcej. Czyli robimy coś takiego. Dobra. I na przykład ustawimy na żegnaj. Dziękuję za granie na moim serwerze. Ok. No i powiedzmy dodamy sobie na razie dwa takie parametry. Tych parametrów w ten sam sposób możecie dodawać mnóstwo. Możecie także jakieś wartości liczbowe tu zapisywać. To niekoniecznie musi być string. Czyli tu po prostu byście na przykład dali jakąś nazwę ilość i powiedzmy tutaj byście zamiast tego stringa dali po prostu sobie 100, nie? No i to też by zadziałało jak najbardziej. Moglibyście potem to odczytać. No i teraz właśnie, po pierwsze musimy gdzieś tą metodę default config params wywołać. No i musimy ją wywołać tutaj, w tym miejscu.
Czy aby na pewno? Tak, tutaj w tym miejscu, bo musimy to zrobić przed copy defaults. Default config params. Zapisujemy i teraz wczytamy te parametry, te zapisane stringi już w naszych komendach. Jak to zrobić? Tutaj tego nie zmienialiśmy, zmienialiśmy komendę witaj oraz żegnaj. I teraz ważna rzecz. My zapisywaliśmy tutaj za pomocą kolorów, a więc przypiszmy sobie tutaj także te kolory w tych domyślnych wartościach, czyli powiedzmy to było trójka, a tu damy czwórka, bo czwórka jest czerwona, to na pożegnanie niech będzie nam na czerwono tam coś wyświetlać. I teraz wczytujemy tutaj tą wiadomość z pliku konfiguracyjnego, czyli robimy coś takiego jak plugin, odwołujemy się do tego, co my sobie tutaj stworzyliśmy, czyli plugin dot get, zaraz, nie, my nie musimy ogólnie tego plugina chyba tutaj, po prostu robimy get config file, tak mi się wydaje. Get config, kropka, chociaż nie musi być plugin, bo musi wiedzieć, skąd to właściwie wziąć. Get config, kropka, get string. No i teraz dodajemy ścieżkę, czyli nazwę. Tutaj ważne, aby nie pomieszać tego, nie wpisujemy tutaj tego, tylko wpisujemy nazwę ścieżki, czyli to, po prostu witaj, to co sobie tam ustaliliśmy. I pamiętajmy o tym cudzysłowie, bo to musi być. Witaj. No okej. No i to będzie się działo w momencie, kiedy nasz gracz wpisze komendę witaj. A co się będzie działo w momencie, kiedy nasz gracz wpisze komendę żegnaj? Tyle, że tutaj widzę w żegnaj nie uwzględniłem. A dobra. No to ja przecież skopiowałem całą tą, ok, utilities chat, dobra. I tutaj zamieniamy po prostu zamiast witaj na żegnaj. Także w ten sposób możemy to zrobić. No i na dobrą sprawę to wszystko już powinno działać, także ja tutaj zapiszę, wyeksportuję plugin i widzimy się na serwerze, aby sprawdzić, czy wszystko funkcjonuje tak, jak funkcjonować powinno. A więc serwer już uruchomiony, dołączyłem do gry, natomiast jedna rzecz, którą jeszcze wam chcę pokazać, zanim pokażę wam to, co się dzieje na serwerze po wpisaniu komend, to fakt, że teraz utworzył wam się folder z nazwą waszego pluginu, gdzie wcześniej nie miało to miejsca i w tym pluginie został zapisany nasz config.yml z tymi domyślnymi wartościami, które my sobie określiliśmy. Jak widać, wszystko tutaj ładnie działa. Ja teraz wejdę na serwer i wywołam komendę witaj. Witaj na serwerze CoffeGames. Jak widzicie, dokładnie wczytało się to, co ja tam sobie w tym konfigu określiłem. No i dziękuję za granie na moim serwerze. Ale teraz ważniejsza rzecz, bo wspomniałem wam, że my możemy te wiadomości zmieniać. Hello.
player na przykład. Bo na razie w kolejnym odcinku pokażę wam, jak sprawić, aby tutaj na przykład to słowo player zamieniło się na faktyczną nazwę gracza, który będzie tą komendę wpisywał. Czyli jeżeli gracz, załóżmy Andrzej, wpisze komendę witaj, to pojawi się mu hello Andrzej zamiast tego player. Także to będzie tematem kolejnego odcinka. Bardzo fajna, przyjemna, prosta rzecz, często stosowana, także więc myślę, że wam się spodoba. No i teraz to sobie zapiszemy, z tym, że musimy zreloadować serwer, aby to zadziałało, żeby te wiadomości, żeby te informacje po prostu zostały przetworzone. No i dobra, i w momencie, kiedy ja teraz wpiszę komendę witaj, no to mamy hello player. Także jak widzicie, możecie sobie te wiadomości tutaj ustawiać, tłumaczyć i tak dalej, zmieniać kolory nawet, bo jeżeli byście tutaj zmienili tą wartość tego indeksu, no to oczywiście inny kolor tak, żeby został tutaj zatwierdzony. Ten error tutaj to jest oczywiście z mojego innego pluginu, którego jeszcze nie rozwiązałem, ponieważ na nim nie pracuję obecnie, ale no to tym nie ma się co przejmować, ponieważ to nie dotyczy zupełnie naszego pluginu. Nasz plugin działa stuprocentowo i nie powoduje żadnych komplikacji. Jest to zresztą bardzo prosty plugin, który tutaj jakby no nic nadzwyczajnego nie robi. Także kolejnym tematem będzie właśnie podmienianie z plików, znaczy ze stringów, z jakichś tam linijek tekstowych pewnych wartości na powiedzmy jakieś wartości zmienne typu nazwa gracza lub powiedzmy nazwa bloku na przykład, też byście mogli sobie tutaj podmieniać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli więcej zobaczyć, jakieś sugestie może, także co sądzicie o takich krótkich poradnikach, ponieważ staram się, aby te poradniki były naprawdę krótkie i zawierały tylko jedno proste zagadnienie na razie. W późniejszym etapie mam w planach tworzenie takich już całych pluginów, powiedzmy konkretnych, które będą wykonywały konkretne i skomplikowane działania, ale najpierw chciałbym wprowadzić po prostu dla Was takie te podstawy, abyście na tamtych odcinkach już wiedzieli, jeżeli oczywiście obejrzycie je wszystkie, co tak naprawdę się dzieje, co ja robię. Dzięki za uwagę i widzimy się już wkrótce. Cześć!